Dzisiaj mam ochotę na jakąś krówkę. Gdzie tutaj jest jakaś krowa? Okej. Pobrałem ponad dwieście mobów, które dzisiaj sobie zobaczymy. Będą one fajne, dziwne, a niektóre straszne. Znaczy to są tak naprawdę skórki do tych mobów. Być może trochę się pośmiejemy. Jeżeli podobają wam się takie przeglądy, zostawcie kciuka w górę. Proszę. Dobra, tak więc po pierwsze mamy tutaj krówkę. Krówkę, która ma trochę skrzywione nogi w jedną stronę i bardzo dziwny, dziwną twarz. Patrzcie, ona, ta twarz jej... O, dwie... O, połączyły się! Myślałem, że będzie to krowozaur, ale jednak odłączyli się. Czy widzieliście kiedyś dziwniejszą owcę? Co to jest? No powiedzcie mi, co to jest? To jest jej twarz? Czy to jest jej twarz? Czy to twoja noga jest na twojej twarzy, czy co? Co to, co to jest? Czemu masz tu różowe na górze? Ja nie wiem, ja nie wiem, o co chodzi. To jest kura, która najadła się za dużo truskawek. O, tam sobie chodzi. No i było tyle jeść tych truskawek? No po co? No co się patrzysz? No czerwona jesteś. Macie problem? Ktoś was wkurza? Zadzwońcie do agenta świni. Ona, myślę, że ona na pewno wam e, pomoże, ponieważ to jest specjalny agent. E, świnioagent to jest specjalny agent, który pom- pomoże wam praktycznie w każdej sytuacji. Czy ktoś was bije, czy w jakiejkolwiek innej sytuacji, to możecie właśnie dzwonić do świnioagenta. No tylko, że jak chcecie pomoc od świnioagenta, no to e, świnioagent przyjmuje zapłatę tylko w, w łapkę w górę, tak więc świnioagent mówił, że trzeba kliknąć tą łapkę, bo inaczej no nie zabierze się do pracy. To nie ja mówiłem, to nie ja, to nie ja, to świnioagent. Derpowy slime? Dlaczego by nie? Proszę, ej, można, można mieć i nawet takiego slajma. Jaki to problem jest, żeby właśnie mieć slajma jako derpa? Albo raczej derpa jako slajma. Patrz, nawet są duże. Umieją pływać. No kto by nie chciał mieć takiego slajma? Patrzcie, jak on do nas... Ej, nie odwraca. Patrzcie, jak on do nas idzie tutaj. Ej, no. A co powiecie na taką wiedźmę? Okej, no trochę dziwna jest, przyznaję. No ale, ale, ale w ogóle nos jaki ma. Jak, jak sowa. E, no ten zombiak to chyba troszkę się popsuł, nie uważacie? Tak mi się coś wydaje, że on tak do końca nie powinien wyglądać. Ale to tylko moje przemyślenia. Czy creepery według was nie były za mało zielone? No co powiecie na takiego? Dzień dobry, creeperze. O, widzę, że medal jakiś zdobyłeś. Tylko za co? Za najlepsze wybuchanie? Szkielety w końcu się ubrały. Proszę bardzo, szkielety w końcu mają jakieś ubranie. Tutaj widzę e, ładny sweterek na nogach, nie wiem, masz coś na nogach, czy, czy, czy... Nie no, pewnie, że ma, no. I w końcu wy, wyglądasz jak człowiek. Co prawda martwy, ale dalej. No dobra, temu Endermanowi, no to chyba coś się stało. Chyba mu skóra schodzi, bo patrzcie, jest trochę niebieski, trochę biały, trochę szkieletowaty, trochę czarny.
Tak więc Edek, kim ty je... Czy ty jesteś jakimś cyborgiem? My Little Pony, My Little Pony. E, tak, nie, nie oglądałem nigdy My Little Pony, no ale te, te kucyki są dosyć charakterystyczne i po prostu kojarzę je. Tak więc mamy pająka. Aj, pająk, no pokaż się, pająka, który wygląda właśnie jak kucyk. Tak więc mamy kucyko pająka? Jak będzie wyglądał e, golem? Jak będzie wyglądał golem? Za chwilę się przekonamy. Uwaga, uwaga. Wow. To jest ten koleś z Fantastycznej Czwórki. Okej. Czy widzieliście kiedyś żółwia, który jest owcą? Albo owcę, które, która jest żółwiem? Nie, ja też nie, ale teraz mamy za to okazję. Patrzcie na to! Proszę bardzo. To jest żół... Ż... Ż... Żółwio... Żółwio owca! Żółwio owca! Widzieliście kiedyś żółwio owcę? Jeszcze ma połowę twarzy tylko. Jakim cudem? No i tak będzie szła do tej wody sobie powoli. Szłaś do wody, to idź do wody, a nie na mnie się patrzysz. Ładnie idź jeszcze. Idź, owieczko, idź. Ostrzyc? Nie możemy, szkoda. Dobra, idź pływaj. Pływaj, pokaż jak pływasz. Pokaż jak dasz radę, dasz radę, nie wychodź na ląd. No przecież jesteś żółwio, żółwio, pięknie, pięknie, ale szybka jest. Kolorowa kałamarnica. Proszę bardzo. Jesteś najładniejszą kałamarnicą, jaką udało mi się zobaczyć. Naprawdę, piękna. Uwaga, kolejna wiedźma, która będzie wyglądała... No i to jest wiedźma! Tak powinna wyglądać wiedźma! Cała zielona i, i właśnie z takim nosem w sumie, no taki ma, ale, ale zielona. Zielona wiedźma musi być po prostu. No musi być i tyle, no bo wiedźmy powinny być zielone, bo no nie wiem, tak mi się kojarzą jakoś, że, że są zielone. Oczywiście mamy bałwana, znaczy dopiero go zrobimy. Jak bałwan wygląda? Bałwan jest fajny, przytulny i w ogóle... No ale nie ten. A może tą dynię mu zdejmiemy? Dobra. Czyli to jest jego kapelusz? Teraz wygląda strasznie. Nie chciałbym takiego bałwana spotkać na, na swojej drodze. On ma krew. A może to są truskawki i zjadł po prostu tamtego kurczaka? Co powiecie, żeby slime był po prostu blokiem dirtu? Tak, myślę, że taki chodzący blok e, ziemi byłby trochę, no, dziwny? Dziwny to chyba dobre słowo na taki skaczący, różnego wzrostu blok dirtu. Pamiętacie agenta Świnie? Ona ma brata, brata, e, który również jest Bestią? Nie. Przecież brat świni nie jest bestią. Brat świni jest agentem również i to takim bardziej poważnym, ale radzę do niego nie dzwonić, ponieważ on też em, pracuje tylko za łapki w górę, tak więc... No chyba, że zostawisz, ale to, ale tylko mówię, nie? On to w ogóle drogi jest. Strasznie. Widzieliście kiedyś dużą ważkę? Nie? No to proszę bardzo, już wam pokazuję. Oto nasza wielka ważka. O nie, która się pali. Hmm. Ale nie szkodzi, ważki się czasami po prostu palą. To jest ich sposób na opalanie. Ogólnie tamten golem nam trochę nie wyszedł, był trochę dziwny. Może zróbmy jakiegoś normalniejszego golema, który jest Shrekiem. Daleko jeszcze? Zazwyczaj gasty nie są jakieś bardzo straszne, prawda? No raczej nie. Ale taki, taki gast? No powiem wam, można już się go czasami przestraszyć. Pokaż się. Pokaż uśmiech swój, wow! Oczywiście mamy też wersję różową, proszę bardzo, aczkolwiek, no, wyraz twarzy dalej jest taki troszkę dziwny, co mi się nie wiem czy podoba. Ty się śmiejesz? Płaczesz? Dziwisz? Uśmiechasz? Czy, czy co ty robisz? Bo ta twoja twarz jest dziwna. Te boki w ogóle też. Ej, dwustronna twarz? A jak będzie wyglądał Blaze? Po prostu niebieski? Okej, może być i niebieski. No dobra, ale Wither chyba już musi być fajny, prawda? Zróbmy sobie tego Withera. Dobra, Wither, który jest creeperem. No dobra, no w sumie... No, znaczy, czy to jest creeper? Tutaj za- zadajemy sobie konkretne pytanie. Czy creeperem może być stworzenie, które po prostu jest zielone i ma do niego minę podobną? Otóż odpowiadam wam, że niak, czyli trochę nie, trochę tak. Mieliśmy już Shreka, prawda? Był to golem. Ale w sumie dlaczego pająk nie może być również Shrekiem? Pokaż się. Ale... Nie kręć się. Ale po co? Pokaż się. No pokaż się, przecież widzowie chcą zobaczyć. Dobra, pokaż się, no teraz. Nie kręć się, proszę, bo dostaniesz kopa, no. Pokaż się, że jesteś Shrekiem. O, proszę bardzo. No dobra, taki naciągany trochę ten Shrek, no ale jest, oczywiście. Endermite połączony z kurczakiem. To jest coś ciekawego na pewno i raczej rzadko spotykane. Endermite i kurczak? W jednym? Jeżeli nie wierzycie, że Enderman przyleciał z kosmosu, no to tutaj mamy dowód. To, to jest kosmita jako Enderman, mućka, która...
W sumie nie wiem, czym jest. Czy ty, ty jakąś flagą jesteś? No i mamy również szkieleta, który po prostu, no, wygląda troszkę inaczej. Podobny do mnie, czy nie? Ogólnie mamy piękne rybki, a co gdyby te rybki były szkieletami? Czyli po prostu pływające rybki w akwarium jako szkielety. Myślę, że byłoby dosyć ciekawie i chciałbym sam mieć takie akwarium z takimi właśnie rybkami. A wy nie? A co gdyby Ghast był villagerem? By na pewno trochę dziwnie to wyglądało, ale na pewno by można było się pośmiać. No i dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Oczywiście wszystkich mobów, które pobrałem, no nie dam rady sprawdzić, na pewno nie w jednym filmie. Jeżeli lubicie takie przeglądy mobów, modyfikacji, teksturpaków i innych rzeczy, zostawcie kciuka w górę i zasubskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Tak więc cóż, ja się chowam tutaj do liści. Już niedługo mój serwer angularowo kropka pl wystartuje. Pamiętaj, trzeba tam grać, ale to spokojnie, dam radę, dam, dam znać wam, dam. Dobra, tak więc dzięki i do zobaczenia do kolejnego filmu.